Tiramisu z makiem, idealne połączenie klasycznego deseru z makowym twistem. Przedelikatny krem, przepyszny. To co? Zaczynamy! Przygotowujemy 200 gramów mielonego maku, zalewamy szklanką gorącego mleka, mieszamy i przykrywamy. Po 20 minutach ściągamy pokrywkę i studzimy. Z czterech jajek, pamiętajcie o sparzeniu, oddzielamy białka od żółtek. Do żółtek wsypujemy 60 gramów cukru i ucieramy. Do ubitych żółtek dodajemy w dwóch partiach 500 gramów serka mascarpone, następnie mieszamy delikatnie rózgą. Gdy krem jest pięknie wymieszany i nie ma w nim grudek, dodajemy nasz przestudzony mak, mieszamy. Do pozostałych białek wlatuje szczypta soli i zaczynamy miksować. Gdy się troszkę spienią, dorzucamy 60 gramów cukru i miksujemy do momentu rozpuszczenia cukru. Białka dodajemy w trzech partiach, za każdym razem delikatnie mieszamy. Dno naczynia wykładamy biszkoptami, które moczymy w mleku, następnie połowa kremu. Wszystko pięknie wyrównujemy. Druga warstwa biszkoptów i reszta kremu. 3 godziny w lodówce i gotowe.